Witam wszystkich bardzo serdecznie, mówi do Was senior gracz z zaśnieżonego Haines na Alasce w Stanach Zjednoczonych. Stoję pod pięknym choinkowym drzewem, które już się tu w miasteczku pojawiło z okazji świąt i właśnie z okazji tychże świąt chciałbym Wam życzyć wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim życzę Wam zdrowia, bo ono jest najważniejsze, to ono decyduje o tym, jak podchodzimy do świata i do życia. Zaraz potem życzę Wam miłości wszystkich najbliższych Wam osób i wszystkich tych, których jeszcze nie spotkaliście, a które staną na Waszej drodze. Życzę Wam ogólnie życzliwości wszystkich, których spotkacie w swoim życiu, a zaraz potem życzę Wam również w tym życiu jak najwięcej sukcesów, żebyście odnieśli sukces we wszystkim, za co tylko się weźmiecie, żeby Wam starczyło zawsze samozaparcia, wytrwałości i siły, żeby osiągnąć każdy założony sobie cel. Tak, żebyście byli po prostu ogólnie szczęśliwi. Życzę Wam przy okazji wszystkiego najlepszego z okazji Nowego Roku, ponieważ zobaczymy się dopiero w przyszłym roku i w zasadzie tutaj mam życzenie tylko jedno. Oby nie był gorszy od tego, który mija. Może będzie lepszy. Tego sobie wszyscy życzmy. A na razie dziękuję jak zawsze za oglądanie. Zapraszam do polubienia, subskrybowania, komentowania. Jak się podobało, powiedzcie znajomym, niech też przyjdą i obejrzą. A my widzimy się gdzieś w przyszłym roku. Do zobaczenia! Trzymajcie się! Cześć!